Znajdujemy się właśnie na terenie 33. Bazy Lotnictwa Transportowego w Powidzu. Dzisiaj to miejsce odwiedził generał Sił Zbrojnych Wojsk Amerykańskich Steven Basham. Dzisiaj również mamy okazję, żeby zobaczyć tankowanie, a także start samolotu. I tutaj przytoczę Państwu kilka takich ważnych informacji dotyczących właśnie tego samolotu, bo jest to rzeczywiście bardzo rzadka okazja, żeby zobaczyć na własne oczy, jak ten samolot wygląda. Otóż jest to amerykański naddźwiękowy bombowiec strategiczny dalekiego zasięgu, zbudowany przez Rockwell International wraz z B-52 i B-2, stanowi trzon strategicznego lotnictwa bombowego Stanów Zjednoczonych. A dzisiaj możecie Państwo na własne oczy przekonać się, jak ten samolot wygląda.
Dzień dobry. Good afternoon. I'd like to begin by thanking Lieutenant
Generał Steven Basham jest zastępcą dowódcy amerykańskich sił powietrznych w Europie i Afryce. Generał po wydaniu oświadczenia na temat pobytu w Polsce, a w szczególności w bazie w Powidzu, obserwował wraz z generałem broni Janem Śliwką oraz generałem brygady Wojciechem Pikułą tankowanie amerykańskiego naddźwiękowego bombowca. Bombowiec B-1B to dolnopłat o tytanowo-aluminiowej konstrukcji, napędzany dwuprzepływowymi silnikami General Electric z dopalaniem. Samolot po pomyślnym zatankowaniu odleciał do Norwegii.